Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ogólnie sytuacja wygląda tak. Do tego czasu, jeśli młodzież z Izraela przyjeżdżała do Polski, no to przyjeżdżała ze swoimi ochroniarzami, którzy byli uzbrojeni po zęby i po prostu ze spluwami chodzili po polskich ulicach. Sytuacja była nie do przyjęcia, no dla nas pewnie nie do przyjęcia, ale później zaczęli się też burzyć ci, którzy ich tutaj zapraszali, czyli politycy. Nie wiem, o co chodzi, być może mają tam jakieś swoje porachunki, takie polityczne, wiecie, jak to oni. No ale teraz podobno z tego, co piszą media, że Polska zawarła z Izraelem umowę w sprawie wycieczek młodzieży. A umowa jest przełomowa, jak pisze Interia. No sytuacja dosyć kuriozalna, bo w każdym innym państwie do tego by raczej nie doszło, no bo gdzie tam ktoś, jakieś służby, wywiad, bo to zapewne Mossad albo jakieś inne służby nieumundurowane, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj sobie spacerowały, w innym państwie myślę, że to nie przejdzie. No chyba że oni wszędzie tak spacerują. I Polska byłaby tutaj liderem, pionierem, jeśli chodzi o stanowczość. W co wątpię, bo ulubiona pozycja Polski, no to raczej tak na kolankach. Nie na stojąco, nie na baczność, nie z góry, tylko raczej z dołu, gdzieś tam coś tam, nie? No dziwna sytuacja. A w tym miejscu takim, gdzie tak wiele złego się stało podczas II światowej, no to tam to już chyba jakaś eksterytorialność jest podobno, ale nie mam tego zweryfikowanego, więc nie mówię, że tak jest. Prawdopodobnie. Uwaga, moi drodzy, bo Interia pisze tak. Umowa Polska-Izrael w sprawie organizacji wycieczek młodzieży. Mamy przełomową umowę, jak pisze Harald Kittel. Harald Kittel pracuje dla Interii, dziwne, no ale okej. Mamy przełomową umowę Polska-Izrael w sprawie wizyt młodzieży. Ogłosił wiceszef MSZ Paweł Jabłoński. To wynik ustaleń ze spotkania ministrów spraw zagranicznych obu krajów Zbigniewa Raua i Eliego Cohena. Bez zgody strony polskiej młodzieży nie będą towarzyszyli uzbrojeni agenci. Izraelczycy będą spotykać się też z rówieśnikami z Polski. Cohen na spotkaniu wyraził również nadzieję, że ambasador Polski powróci do Izraela. Aha, bo tam nie ma polskiego ambasadora. No nie wiem, czy wiecie, ale no niby tak się kochamy i mamy takie super relacje, ale my nie mamy ambasadorów. No to coś tutaj nie gra. A poza tym to co tutaj o tej młodzieży, że polskiej, że co, że do tej pory to nie mogli się spotykać z rówieśnikami z Polski? Czy to normalne? Jedzie sobie wycieczka na przykład młodych Polaków, licealistów do Niemiec i co? Ma zabronione spotykanie się z nastolatkami z Niemiec? Przecież to jest jakieś chore, bo wręcz przeciwnie jest, oni tam się integrują, w ogóle te Erasmusy wszystkie, nie? Aha, to ci chyba tutaj na Erasmusa nie przyjeżdżają. Nie, bo to przecież tylko chyba z Unii Europejskiej, oni w Unii nie są. No ale jak na przykład są jakieś tam zawody w piłce nożnej, no to są w Europie. No nie leżą w Europie, ale w Europie niby są wtedy. No dziwne. Przyjechałem tutaj, żeby odnowić relacje między naszymi krajami, zadeklarował Eli Cohen, Na wspólnej konferencji z szefem polskiego MSZ, czyli panem Rauem. Mam nadzieję, że powróci ambasador Polski do Izraela. Mówił, powołanie ambasadora Polski w Izraelu pozwoli na wznowienie pracy dyplomatycznej, która jest potrzebna w świetle wyzwań, które przed nami stoją. Czyli ja to interpretuję tak, że my z Izraelem mamy zerwane stosunki dyplomatyczne. Przykładowo, ambasador Rosji mamy tam chyba też swojego, no to mamy, ale z Izraelem nie mamy. No tylko, że na tych mówią, że źli, a tutaj, że fajni, no to nie wiem, naprawdę nie rozumiem. Albo ja czegoś nie rozumiem, albo jestem jakiś ograniczony intelektualnie, może moje tak zwane IQ jest zbyt niskie, no ale jako zwykły Kowalski coś tutaj mi nie pasuje. Jak podkreślał pan Cohen, współpraca między krajami powinna być kontynuowana na forach społecznych i gospodarczych. Po umowie dotyczącej delegacji młodzieży będziemy współpracować i pracować nad zwiększeniem inwestycji relacji gospodarczych. Ciekawe, bo tam ten Pegasus od was był, to może jakieś inne podsłuchy albo co, polskie wody na przykład, no bo polskie wody wszak niby w nazwie mają polskie, no ale chyba takie polskie no to nie są. Albo czegoś chcą. Wydaje mi się, że czegoś chcą, no zawsze jest tak, że jak macie jakiegoś tam niby przyjaciela, albo to jest taki przyjaciel, którego tylko macie, jak czegoś potrzebujecie. No ja tak nie mam, bo ja tak nie robię, no ale są tacy ludzie, że zawsze się zgłaszają, zawsze dzwonią, odzywają, jak czegoś potrzebują. Ale najczęściej zaczynają zdanie, no cześć, co tam słychać, no tego tam, kilka zdań takich, że niby dzwoni, kurczę, dzwoni, zainteresował się stęskim, ale później na końcu, wiesz co, no nie pożyczyłbyś mi tam stówki? No tak to wygląda, no chyba tak to wygląda w tym przypadku, prawda? Minister Cohen mówił o polsko-izraelskiej historii. Przypomniał, że jego kraj wspierał Solidarność i aspiracje Polaków do wolności w okresie reżimu komunistycznego. Podkreślał też znacznie doskonałych relacji obu krajów już po 1989 roku. Chyba znaczenia, nieznacznie. No jak ten pan redaktor, ten co tutaj napisał, ten cały dziennikarz, nie wiem jak mu tam, tak myli słowa, to się nie dziwcie, że ja później tak cytuję, tak czytam, no bo tak jest napisane. Jestem przekonany, że nawet dzisiaj Polska i Izrael mogą i powinny stworzyć doskonałe relacje. Moim celem jest nawet wzmocnienie jeszcze bardziej tych relacji. Możemy to zrobić, współpracując ze sobą z naszymi wieloma przyjaciółmi w Polsce, powiedział szef izraelskiej dyplomacji. Przełomowa decyzja w sprawie wycieczek. Słuchajcie, Zbigniew Rau poinformował o porozumieniu z Izraelem w sprawie organizacji wycieczek młodzieży izraelskiej do Polski i polskiej młodzieży do Izraela. Z tego co mi wiadomo, to polska młodzież raczej tam się nie wybiera. Wiceszef MSZ, pan Jabłoński, zamieścił później na Twitterze wpis odnoszący się do tego porozumienia. Negocjowaliśmy prawie półtora roku i mamy efekt. Przełomowa umowa Polska-Izrael w sprawie wizyt młodzieży. Półtora roku negocjowali.
O coś, co jest oczywistą oczywistością. Słuchajcie teraz. Brak uzbrojonych agentów bez zgody Polski, to uzgodnili. Druga ugoda. Młodzież z Izraela pozna miejsca ważne dla polskiej historii i kultury. I trzecia ugoda. Spotkania z rówieśnikami. Najlepszy sposób na walkę ze stereotypami. No i bardzo fajnie. Szkoda, że dopiero teraz się obudziliście, no bo wszak to są fenomenalne pomysły. Tylko ja tak z doświadczenia własnego wiem, że chyba tam jest jakieś drugie dno, bo to tak mi zbyt piękne. Jakieś takie zbyt pięknie mi to wygląda. Nagle się obudzili i chcą mieć fajne relacje. Chyba ktoś tutaj czegoś chce od drugiej strony. Sam pomysł fajny. Będą przyjeżdżać, będą razem balangi robić. No w sumie już może nie będą dewastować tych hoteli, bo tam później było pokazywane tak dziwne, tam brudne były te pokoje, takie jakieś zaniedbane. No wiecie, jak to jest. No, niby młodzież, ale tak trochę, kurczę, niekulturalnie się zachowywała pod względem czystości w hotelu. Według agencji Reutera ustanowienie nowego przedstawiciela dyplomatycznego Polski w randze ambasadora w Izraelu zakończyłyby ochłodzone stosunki pomiędzy oboma krajami, do którego doszło po przyjęciu ustawy, która ograniczała możliwości odzyskiwania <laughs> mienia żydowskiego. Doszło wtedy m.in. do zawieszenia wycieczek izraelskiej młodzieży do miejsc związanych z Holokaustem. Czyli to chyba było tak, że tak, ja bym chciał ten dom i ten, i ten, i ten, i ten, i ten, a tutaj ktoś powiedział, ale nie, ale my nie damy. No to my nie przyślemy tutaj naszej młodzieży. No chyba to tak wyglądało, bo inaczej to chyba nie. Poza tym to 4, 4, 7 to chyba tam jeszcze się nie zakończyło. No tak nagle by się zakończyło, już tam ucichło, no może i ucichło, ale wiecie, jak to jest. Cicha woda, brzegi rwie, nie wiadomo, co tam zaraz wyskoczy z kapelusza, ktoś tam czegoś nie wyjmie. Wiecie, przecież to jest aż zbyt piękne, by mogło być prawdziwe, żeby to przestało istnieć. Takie nagle orzeźwienie naszych relacji. To co mówię, jestem pozytywnie zawsze nastawiony do fajnych relacji z innymi państwami na poziomie dyplomatycznym. To jest bardzo fajne, lepiej mieć przyjaciół niż wrogów. Ale tak ni z gruszki, ni z pietruszki. Poza tym to są oczywiste oczywistości. To jest normalna normalność. No to, że ktoś przyjeżdża do innego państwa, spotyka się z rówieśnikami, że nikt tam z jakimiś gnatami nie pomyka uzbrojony, no bo przecież to jest inne państwo. Jak tak można? I mało tego, bo oni pewnie gdyby użyli tego czegoś, tej pukawki, to pewnie nie odpowiadaliby przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Jestem o tym święcie przekonany, że nie. Że są wyjęci spod jurysdykcji polskiej, no tak jak ci karabinierzy zza oceanu w tych bazach. A poza tym to teraz chyba jakąś tam otworzyli coś stałe, dowództwo coś tam otworzyli. Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia, cześć, pa pa.